Witam Was serdecznie, jesteśmy na Bazylanach na Widzilskiego ulicy. I świeci słoneczko właśnie. Ptaszki śpiewają, jest super. Już dzisiaj jest troszeczkę wiosennie. I tyle powiem. Już jest wiosennie i tyle wam powiem. I zbliża się do wiosny na całego. W środę ma być szesnaście stopni na plusie. Yy, w czwartek osiemnaście, w piątek piętnaście, w sobotę dwadzieścia stopni, a w niedzielę dwadzieścia cztery. pierwszego kwietnia oczywiście. Bardzo ładne, ładne osiedle. Ciche przynajmniej, ale to tylko że ulica jest, ale tu rzadko samochody jeżdżą. Ale mają bardzo bliziutko do Biedronki. Tutaj po perfektu. To jest osiedle, no mówiłem wam jakie. O, i coś deszcz zaczyna pokrapywać teraz, będzie tęcza. Coś deszczyk zaczyna pokrapywać. Taka chmurka tylko naszła, czarna. I chwilą będzie deszczyk padał. Zobaczcie. I zaraz ono przejdzie. To przyrodne opady dzisiaj mają być tylko. To wam mówię od razu. Jesteśmy z tej strony od sklepu. Ryt. Tam dalej jest Biedronka. Tam dalej jest Narłowskiej Biedronka następna. I jest... No. To jest właśnie Bazylany osiedle. Jak widzicie w Chełmie. W województwie lubelskim. dwadzieścia dwa przez sto. Teraz pokapuje deszcz, a słońce świeci. I tu mają blisko Biedronkę. pięćset metrów tego boku. Teraz słońce daje wiosenne. Już w następnym tygodniu to będzie bardzo cieplutko. Kochani moi mili, pozdrawiam was serdecznie. Zapraszam też na Chełm T V lokalna na TikToku. Pozdrawiam moich wszystkich fanów. Piszcie komentarze, jak możecie. Tylko jakieś ładne. Cześć wam. Zobaczcie, jaka chmura. dwudziestego piątego marca w poniedziałek. Do widzenia.